Dzień dobry Państwu, nazywam się Jakub Sporek, mam trzydzieści siedem lat, jestem aktorem, reprezentuje mnie agencja J M C Studio. Jestem absolwentem krakowskich szkół artystycznych, natomiast moje macierzyste wykształcenie to prawo. Jestem absolwentem Akademii Leona Koźmińskiego, gdzie ukończyłem jednolite studia magisterskie. Oprócz tego studiowałem pół roku w Fachhochschule Kufstein w ramach programu Erasmus, a moja praca magisterska dotyczyła prawa energetycznego, czyli jest to zakres, e, prawa gospodarczego. Moje doświadczenie zawodowe opiera się na tym, iż praktykowałem w prokuraturze rejonowej w Warszawie, praktykowałem w sądzie w Częstochowie, oprócz tego odbywałem staż w biurze poselskim, współpracowałem z kancelarią adwokat Aleksandry Przedpełskiej również w Częstochowie, a obecnie współpracuję z kancelarią profesora Koseckiego, który również konsultuje mnie, e, w mojej rozprawie doktorskiej, ponieważ w perspektywie najbliższych kilku lat zostanę doktorem prawa. Jeśli chodzi o moje kompetencje, które będą miały bezpośredni wpływ na arbitraż, to to, że ukończyłem fakultet u profesora Rządcy z negocjacji i mediacji w biznesie, jak również jestem bardzo zainteresowany rozpoczęciem pracy jako mediator sądowy, ponieważ uważam, że jest to przyszłość, bo jak mi wiadomo, w Stanach większość spraw jest rozstrzyganych właśnie podczas mediacji przedsądowej. E, Pokażmy teraz może profile. Zróbmy małe zbliżenie, pokażmy dłonie. Dziękuję Państwu bardzo.